Kolejny program, który powróci, to jest program Bliżej Izraela. I właśnie on jest autorstwa tej ambasady, chrześcijańskiej ambasady w Jerozolimie. I oni właśnie tam też głoszą Słowo Boże i też tłumaczą, jak tą zależność Kościoła od Izraela, Izraela od Kościoła. To też zazębia się w tym temacie, który tutaj mam na kanale Wartościowe Życie, żebyśmy połączyli się w końcu razem, a nie byliśmy podzieleni. I ta strona, nazwijmy to żydowska, i ta nieżydowska, ludzie, którzy wierzą w Jezusa ze strony żydowskiej i Kościół, tak zwany ruch chrześcijański. Też bym chciał, żebyśmy po prostu wysłuchali to, co oni mają do powiedzenia. Więc tam są w sumie 3 sezony tego programu. Też wy, widzowie, zdecydujecie, czy będziecie chcieli oglądać drugi, trzeci sezon. Ja na pewno chcę dokończyć cały pierwszy.